Blondynka na kołach. Cześć. Jak wiesz, idą święta. Jest to czas ciepła, miłości i radości. Przede wszystkim tej z obdarowywania innych prezentami. Ich charakter może być różny, bo prezentem dla drugiej osoby może być zarówno nasz uśmiech, rozmowa, czy po prostu poświęcony drugiej osobie czas. Dziś chciałbym skupić jednak Twoją uwagę na aspekcie prezentów jako rzeczy niematerialnych. Tak naprawdę piszę do Ciebie ja, Łukasz. Serio. Zrobiłem to dlatego, że chciałbym, aby charakter dzisiejszego postu był zbliżony do retrospekcji. Zapewne spytasz mnie dlaczego. Już wyjaśniam. Olę poznałem 8 miesięcy temu, kiedy to spontanicznie odpowiedziałem na jej post zamieszczony na jednej z grup dyskusyjnych dla osób z niepełnosprawnością. Dlaczego mnie zaintrygowała? Otóż w tamtym okresie również współtworzyłem bloga traktującego o motoryzacji, która jest jedną z moich licznych pasji. Ale to już opowieść na inną dyskusję. Zawsze starałem się, jak wielu z nas, szukać dalszej inspiracji do podejmowanych przeze mnie działań wśród innych osób z niepełnosprawnościami, zapewne głównie dlatego, że sam się spośród nich wywodzę i tego rodzaju tożsamość od zawsze była mi bliska. Z czasem dogadywaliśmy się coraz lepiej, coraz więcej o naszej blondynce wiedziałem, co jej najbardziej doskwiera, a mianowicie postrzegania samej siebie jako kobiety. Postanowiłem więc coś z tym zrobić. Niezwłocznie napisałem do zaprzyjaźnionego spotera i fotografa motoryzacyjnego, jakim jest Hokus Pokus, aby opisać mu historię Olki. Reakcja była niemal natychmiastowa, co zaowocowało sesją plenerową stricte w szczerym polu. Ot taki sielsko-anielski klimat. Radość, uśmiech Oli, dobra zabawa i pozytywne emocje, te wszystkie składowe, były zapewne dla nas największą nagrodą z jej strony, jaką mogliśmy otrzymać. Zapewne dlatego, niejako idąc za ciosem, po sukcesie pierwszej sesji Paweł z Anią, przyjaciółką Oli, zorganizowali dla niej nieco bardziej odważną sesję, która była dla niej prezentem urodzinowym. Na życzenie samej zainteresowanej z pewnych względów mnie tam nie było. Dlaczego ci to wszystko opisaliśmy? Ponieważ chcielibyśmy, aby puentą, jak i główną istotą tego wpisu było dla ciebie przekonanie, że prezent to nie tylko rzecz materialna. Może być to również wydarzenie, sytuacja, która poprzez pozytywny bodziec emocjonalny będzie inspiracją do walki o siebie, poprawę swojej sytuacji życiowej choćby przez walkę na salach rehabilitacyjnych. Ola namawiała mnie, abym zawarł w tym tekście informację o upominku, jaki od niej otrzymałem z racji swoich urodzin, które przypadały na 2 tygodnie przed pierwszą sesją. Był to breloczek od Audi, która to marka jest najbliższa memu sercu i Ola o tym wiedziała. Lecz chcę, abyś wiedział, że zawsze dużo swobodniej czuję się w roli organizatora outsidera, aniżeli człowieka zbierającego laury. Największe bogactwo nie kryje się bowiem pod maskami aut, w przepastnych przestrzeniach domów, lecz po prostu w naszych sercach i tego razem z blondynką na nadchodzące święta ci życzymy. Wielkości serducha, bo to z niego biorą się wszystkie sytuacje naszego życia. High five, piąteczka. Trzymaj się ciepło.